Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do ludu: jam jest chleb życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Powiedziałem wam jednak, widzieliście mnie, a przecież nie wierzycie. Wszystko, co mi daje Ojciec, do mnie przyjdzie. A tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę, ponieważ z nieba zstąpiłem nie po to, aby czynić swoją wolę, ale wolę tego, który mnie posłał. Jest wolą tego, który mnie posłał, abym ze wszystkiego, co mi dał, niczego nie stracił, ale żebym to wskrzesił w dniu ostatecznym. To bowiem jest wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne. Ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, mówisz, jam jest chleb życia. Dlaczego użyłeś takiego zwrotu chleb? Kiedy patrzymy na Ciebie, to wydaje się zrozumiałe. W wieczerniku wziąłeś chleb i powiedziałeś: I w Eucharystii chleb przemieniasz w swoje ciało. I dopiero w kontekście Eucharystii rozumiemy to słowo: jam jest chleb życia. Jesteś pod postacią chleba. A to jesteś ty. To niezwykły chleb. To jesteś ty. Osoba. I tutaj jesteś. Takim przed nami. Kto do mnie przyjdzie, nie będzie łaknął. I my, Panie Jezu, do takiego przychodzimy. Kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Panie Jezu, wierzymy w Ciebie. Ale chcemy powiedzieć jeszcze bardziej. <clears throat> Chcemy wierzyć w Ciebie. Bo mamy świadomość tego, że nasza wiara nie jest doskonała. Bardzo pragniemy. Bo gdybyśmy mieli doskonałą wiarę, to byśmy niczego nie pragnęli więcej, poza Tobą. A tak szczerze mówiąc, to pragniemy wiele, wiele różnych rzeczy, osób. A gdybyśmy doskonale wierzyli w Ciebie, to Ty byś nam wystarczył. Do tego, Panie Jezu, przymnóż nam wiary. Byś Ty nam wystarczył, szczególnie wtedy, kiedy będziemy pozbawieni tego, co dzisiaj mamy, bez czego nie wyobrażamy sobie życia, czy bez kogo nie wyobrażamy sobie życia. A trzeba się nam przygotować na to, co będzie, a co może być trudne. Jak będziemy bardzo w Ciebie wierzyć, to wtedy nie będziemy pragnąć więcej. I o to Cię prosimy. Ale oczywiście już teraz, już teraz, Panie Jezu, chcemy, byś Ty nam wystarczył.
Dalej mówisz, widzieliście mnie, a przecież nie wierzycie. Tak. I to chcesz powiedzieć do tych, którzy przyjęli pierwszą komunię świętą, a dzisiaj gdzie są? Którzy przystąpili nawet do sakramentu bierzmowania, którzy przyrzekali Tobie i gdzie są? Gdzie jest ta wiara? Oczywiście nie chcemy powiedzieć, że my jesteśmy lepsi, bo tutaj jesteśmy, ale nam, Panie Jezu, chcesz uświadomić, że mamy tych przyprowadzić do Ciebie, którzy Ciebie widzieli, a może których myśmy tutaj doprowadzili do sakramentów świętych. Tak, iluż to ludziom udzieliłem różnych sakramentów świętych. Znaczy Ty przeze mnie udzieliłeś. Gdzie oni są? I to jest zadanie, żeby ich przyprowadzić. Wszystko, co mi daje Ojciec, do mnie przyjdzie, a tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę. Tak, Panie Jezu. Twój Ojciec dał Ci wszystkich ludzi, byś ich przyprowadził z powrotem, byś ich doprowadził do domu Ojca. Ale chcesz, by oni z własnej woli do Ciebie przyszli. Tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę. Bo nie chcesz na siłę nikogo przyprowadzać. Człowiek obdarowany wolną wolą i chcesz, żeby przyszedł w sposób wolny. Precz nie odrzucę, ponieważ z nieba zstąpiłem, nie po to, aby czynić swoją wolę, a wolę tego, który mnie posłał. Tak, Panie Jezu.
Pragniesz wolę swojego Ojca czynić. I tutaj patrzymy na krzyż. Taka była wola Twojego Ojca. Oczywiście Twój Ojciec nie pragnął Twojego cierpienia. Nie to było Jego celem, ale pragnął naszego zbawienia. I Ty to zrozumiałeś. Dlatego poszedłeś na krzyż. Bo czytałeś wolę swojego Ojca. Wolę swojego Ojca. A co to dla nas znaczy? Strach powiedzieć. Żebyśmy też odczytali wolę Twojego Ojca i Twoją wolę. Bądź wola Twoja. Modlimy się codziennie. Strach powiedzieć, bo to pociąga za sobą konsekwencje. Jeszcze nie wiemy, jakie one będą. Ale Panie Jezu, chcemy jak Ty, chociaż się boimy, bo nie wiemy, co nas czeka. Jest wolą tego, który mnie posłał, abym ze wszystkiego, co mi dał, niczego nie stracił, ale żebym to wskrzesił w dniu ostatecznym. I to jest ta wola Twojego Ojca, ażebyś nas wskrzesił, ale też i innych. I Ty pragniesz, byśmy w tym z Tobą współpracowali. To jest wielkie zadanie. To jest wielkie zadanie. Nie przymuszasz nas do tego, ale pragniesz, pragniesz, byśmy tak jak Ty chcieli doprowadzić do Ojca. To bowiem jest wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne. Każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego. Tak, Panie Jezu, Co mamy robić, żeby uwierzyli w Niego? Kto? Mąż, żona, dzieci, bo tak trzeba rozpocząć. Od tych, którzy są najbliżej. A potem ci, do których nas posyłasz, spotykamy wielu ludzi i żebyśmy doprowadzali ich do wiary. Tak, naszym słowem, żebyśmy mieli odwagę mówić o Tobie, ale też i naszym życiem, naszą miłością. I kończysz, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. I to jest cel. Pragniesz wskrzesić nas, ale nie tylko. Panie Jezu, my kochamy wielu ludzi i pragniemy, abyśmy z nimi byli wskrzeszeni do życia wiecznego. A Ty mówisz, kochany, kochana, staraj się pokochać jak najwięcej ludzi i doprowadzić, doprowadzić tam, gdzie ja jestem, Bóg Ojciec i Duch Święty czekają na nas i są z nami blisko. A będzie czas, kiedy odsłoni się przed nami ta tajemnica, to będzie coś pięknego. Na to się już cieszymy. Chwała Ojcu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.